Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, nie ma osoby poselskiej. Wszyscy jesteśmy świadkami kolejnego ping-ponga, wymiany odpowiednich określeń, wyrażeń pomiędzy lewą salą a odchodzącą już większością poprzednią rządową. Czy o to chodzi Polakom? Mamy cały czas do czynienia ze zwyżkami cen energii. Z czego one wynikają? Nikt z Państwa dokładnie tego nie mówi. To znaczy wiecie, w którymś tam z kościołów dzwoni, ale nie znaleźliście nawet największego słonia w menażerii, a właściwie stada mamutów w potężnej menażerii. A jaka jest praprzyczyna tego wszystkiego? Były już tutaj rzucane hasła, ETS-y, ślady węglowe. Proszę Państwa, przynależność Polski w Unii Europejskiej to jest praprzyczyna tej gigantycznej podwyżek, tych gigantycznych podwyżek energii, które mamy i za które wszyscy Polacy muszą płacić, nie tylko prywatni użytkownicy, ale przede wszystkim polscy przedsiębiorcy. Na tym się skupmy, co z tym fantem zrobić. Polskie górnictwo zostało zaorane wrzesień 20 roku, nawet związki zawodowe to przyklepały. To nie jest wina kolejnej którejś tam z opcji, która rządzi. Tak, to jest wina wszystkich z Państwa, którzy do tej pory mieliście do czynienia z rządami. Dziękuję.
Pan poseł.